Wydawałoby się, że dopiero co świętowaliśmy jubileusz stulecia Zabrza, a już możemy cieszyć się ze 101 urodzin naszego miasta. W drugie stulecie Zabrze wkroczyło niezwykle dynamicznie, podejmując kolejne ambitne wyzwania. Jak minął ostatni rok? Co minionych 12 miesięcy przyniosło mieszkańcom, inwestorom i turystom odwiedzającym Zabrze? Zapraszamy na urodzinowy spacer po naszym mieście. Podróż po Zabrzu z pewnością ułatwi stale modernizowany i rozbudowywany układ drogowy. Komunikacyjnym kręgosłupem miasta stała się drogowa trasa średnicowa. Zakończyły się prace związane z przedłużeniem Alei Korfantego, czyli inwestycją, która znacznie usprawni przemieszczanie się pomiędzy północną i południową częścią miasta. To bardzo ważne dla mieszkańców, ale również dla inwestorów, którzy ulokowali swoje zakłady w zabrzańskiej części specjalnej strefy ekonomicznej. Na uzbrojenie położonych tu terenów miasto przeznaczyło 65 milionów złotych. Sprzedane zostały wszystkie zlokalizowane tu działki. Na inwestycje w strefie zdecydowało się ponad 30 firm, które zainwestowały już miliard złotych, tworząc prawie 2000 miejsc pracy. Nowe drogi powstają w Pawłowie, Grzybowicach czy na osiedlu Słoneczna Dolina, a już wkrótce rozpocznie się budowa obwodnicy miasta, czyli ulicy Nowohagera. Powody do zadowolenia mają również pasażerowie komunikacji miejskiej. Nowe oblicze zyskują kolejne odcinki torowisk tramwajowych, a przy ulicy Goethego oraz w Rokitnicy rosną w oczach centra przesiadkowe. To ważne, bo w naszym mieście nie brakuje miejsc, które warto odwiedzić. Zabrze konsekwentnie dba o swoje dziedzictwo. Wieża Ciśnień przy ulicy Zamoyskiego to kolejny niezwykły obiekt, który poszerzył naszą ofertę turystyczną. Unikatowa budowla, której jeszcze niedawno groziła rozbiórka, dzięki zaangażowaniu miasta odzyskała blask, zyskując jednocześnie nowe funkcje. Na zwiedzających czeka tu poświęcona zagadnieniom związanych z węglem interaktywna wystawa Carboneum, a panoramę Zabrza można podziwiać z przeszklonego tarasu. Z daleka przyciąga wzrok poddana renowacji siedziba Kina Roma, najstarszego kina na Śląsku. Zachwyca pieczołowicie odrestaurowana sala witrażowa w wyremontowanej siedzibie Muzeum Górnictwa Węglowego przy ulicy 3 Maja. To właśnie tu mogliśmy być świadkami wydarzenia bez precedensu i podziwiać wystawę prac Rafała Olbińskiego, jednego z najbardziej rozpoznawalnych na świecie polskich artystów współczesnych. Tymczasem ruszyły już prace zmierzające do przywrócenia miastu i jego mieszkańcom kolejnego wyjątkowego obiektu, przedwojennej wizytówki jednego z architektonicznych symboli Zabrza. To dawny hotel Admiralspalast przy ulicy Wolności. Dołącza on do turystycznych atrakcji Zabrza, wśród których już od lat wiodą prym znane i docenione w całej Europie kopalnia Guido i sztolnia Królowa Luiza.
Po intensywnym zwiedzaniu należy się chwila wytchnienia. Na relaks w zdrowej atmosferze zapraszają otwarte niedawno tężnie solankowe. Niezwykłą atrakcją jest udostępniony w Grzybowicach Geopark, czyli kompleks rekreacyjny przygotowany w miejscu dawnego wyrobiska gliny. Na najmłodszych czeka przygotowany na osiedlu Janek wodny plac zabaw. Kolejny taki obiekt powstaje już w Parku Hutniczym. A to tylko jeden z rewitalizowanych zabrzańskich parków. Bogactwem roślin oraz szeroką ofertą wydarzeń kulturalnych zachęca do odwiedzin Miejski Ogród Botaniczny. Festiwal Miedzianka po drodze, Festiwal Kwiatów czy koncerty Orkiestry Muzeum Górnictwa Węglowego to tylko niektóre z propozycji naszego botanika. Niezależnie od pory roku zaprasza kąpielisko leśne w Maciejowie. Malowniczy obiekt tętniący życiem w sezonie letnim teraz otwiera swoje podwoje również zimą, stając się spektakularnym parkiem miliona świateł. A to nie koniec atrakcji w tym miejscu. Rozstrzygnięty został właśnie konkurs na koncepcję zagospodarowania tego liczącego 22 hektary terenu. Rozbudowywana jest baza sportowa miasta. Nowoczesne obiekty mają do dyspozycji tenisiści, gimnastycy czy piłkarze, zarówno amatorzy, jak i profesjonaliści. Z myślą o tych ostatnich ruszyła w tym roku budowa czwartej trybuny Areny Zabrze. Liczne miejsca i obiekty służące rekreacji to jeden z powodów, dla których ludzie chcą mieszkać w Zabrzu, a świadczy o tym ogromne zainteresowanie powstającymi w mieście mieszkaniami. Nowe osiedla powstały przy ulicach Żywieckiej oraz Trocera. W tym roku klucze do mieszkań odebrali lokatorzy bloku przy ulicy Żeromskiego, a budowa kolejnego osiedla ruszyła w dzielnicy Helenka. Zabrze nie zapomina także o naszych czworonożnych przyjaciołach. Z myślą o nich powstało nowoczesne schronisko w Biskupicach. To obiekt na miarę XXI wieku. W Zabrzu mieszkańcy mogą się czuć bezpiecznie w obszarze ochrony zdrowia. Medyczna marka miasta nierozerwalnie związana jest z osobą profesora Zbigniewa Religi. To w naszym mieście w 1985 roku dokonał on wraz z zespołem pierwszego w Polsce udanego przeszczepu serca. Dziś nie ma zabiegu z dziedziny kardiochirurgii, który nie byłby wykonywany w Śląskim Centrum Chorób Serca. Systematycznie modernizowany i rozbudowywany jest szpital miejski, działający w placówce Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka. To jeden z najnowocześniejszych w kraju ośrodków ginekologiczno-położniczych. Wyjątkowym w skali europejskiej wyposażeniem i modelową strukturą organizacyjną może pochwalić się szpitalny oddział ratunkowy z lądowiskiem dla helikopterów. Najnowocześniejsze metody leczenia i znakomitą opiekę zapewniają również Szpital Kliniczny nr 1 oraz Szpital Specjalistyczny. W Zabrzu wspaniali lekarze mogą liczyć na wsparcie ze strony inżynierów. Prace dotyczące sztucznego serca czy też wykorzystania w praktyce klinicznej robotów kardiochirurgicznych prowadzone są w Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii.
Projekty z obszaru e-zdrowia i biotechnologii realizowane są w Śląskim Parku Technologii Medycznych Cardiomed Silesia. To pierwsza taka placówka w regionie. Zabrze jest kolebką Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. To w Rokitnicy powstał w 1948 roku jego pierwszy i do 1971 roku jedyny wydział. Uczelnia wciąż rozwija swoją bazę dydaktyczną. Efektem tego jest otwarcie unikalnego Centrum Symulacji Medycznej. Przy współpracy z miastem dynamicznie rozwija się kampus Politechniki Śląskiej. W Zabrzu uczelnia utworzyła pierwszy i do tej pory jedyny w Polsce Wydział Inżynierii Biomedycznej. Docenił to globalny koncern Philips, który nasze miasto wybrał na realizację projektu dotyczącego stworzenia Europejskiego Centrum Innowacyjnych Technologii dla Zdrowia. Już od ćwierć wieku działa w Zabrzu Wydział Organizacji i Zarządzania Politechniki Śląskiej. Kształci on znakomitych specjalistów z obszaru zarządzania, administracji, analityki finansowej, logistyki czy wykorzystania mediów społecznościowych. Wśród najnowszych propozycji jest również kierunek technologie kognitywne. To związany ze sztuczną inteligencją obszar nauki, który jeszcze niedawno kojarzył nam się głównie z filmami science fiction. Akademicką ofertę Zabrza uzupełnia Akademia Śląska. W klimatycznym gmachu przy ulicy Park Hutniczy działa uruchomiony przez uczelnię Wydział Nauk Medycznych. Niezwykle bogaty jest zabrzański kalendarz wydarzeń kulturalnych, Międzynarodowy Festiwal imienia Krzysztofa Pendereckiego, Międzynarodowy Zabrzański Festiwal Organowy, Karnal Festiwal czy Zabrze Summer Festival. To propozycje tylko z ostatnich tygodni. W Zabrzu zachwyca jedna z zaledwie trzech w województwie śląskim filharmonii, a najnowsze realizacje dramatu można oglądać podczas festiwalu dramaturgii współczesnej Rzeczywistość Przedstawiona. Zabrze odwiedzają największe gwiazdy, o czym możemy się przekonać m.in. podczas obchodów Święta Miasta. Pozostając zatem w urodzinowym klimacie, życzymy Zabrzu dalszego dynamicznego rozwoju, a jego mieszkańcom wielu powodów do dumy ze swojego miasta.